Kto może kierować ruchem na drodze?
Moi drodzy, tak naprawdę tych osób do kierowania, które są do kierowania, do kontroli ruchu drogowego, które są upoważnione, które są e, uprawnione, mamy kilkanaście. Natomiast myślę, że, że dla nas najważniejsze jest, żeby zapamiętać, że na pewno może być to policjant, na pewno może być to inspektor transportu drogowego, na pewno może być to <clears throat> żołnierz, inspektor celno-skarbowy, na pewno może być to e, osoba zatrudniona przez zarządcę drogi, może być to kierowca autobusu przewożącego dzieci do szkół, może to być między innymi dróżnik na przejazdach kolejowych, tak jak sobie wczoraj choćby rozmawialiśmy o tym znaku stój, e, rogatka uszkodzona. E, musimy się do poleceń takiej osoby stosować. Też od razu przypomniała mi się osoba nadzorująca przejście dzieci przy szkole, jak powiedziałem o kierowcy autobusu, dlatego tak troszeczkę. Mhm. Też ma przecież znak, ma uprawnienia, może tym ruchem kierować. Oprócz tego przy, przy akcjach różnego rodzaju ratowniczych, między innymi służby takie jak czy ratownicy, czy strażacy też są uprawnieni do kierowania ruchem, żeby no tak naprawdę stworzyć bezpieczniejsze otoczenie podczas tych akcji ratowniczych. Także tych osób jest kilka, kilkanaście. Pamiętajcie, że musimy wykonywać te polecenia, do nich się dostosować, w tym też znać postawy, bo jeżeli mówimy o kierowaniu ruchem na przykład na skrzyżowaniu, to też musimy przynajmniej te podstawowe, o ile nie wszystkie, ale podstawowe musimy znać, żeby umieć się zachować i nie stwarzać dodatkowo, też mogę powiedzieć, niepotrzebnego chaosu. I powiem Państwu więcej, że do tych postaw i poleceń muszą się też piesi stosować i tak naprawdę wszyscy uczestnicy ruchu, więc tak naprawdę jeszcze przed kursem powinniście Państwo kojarzyć mniej więcej, to znaczy kiedy policjant stoi przodem czy tyłem, że zabroniony jest wjazd, jeżeli stoi bokiem, to że możemy wjechać, jeżeli podnosi rękę, to zaraz będzie zmiana, przynajmniej tak z tych podstawowych, żeby Państwo tam nie...
Dobrze.